Tegoroczny kiermasz wielkanocny zorganizowany w domu Szrama, co prawda nie przyciągnął wielu wystawców, ale wciąż cieszył się dużą popularnością. Na rozstawionych stołach podziwiać, a następnie zakupić można było piękne pisanki, kartki wielkanocne i wiele innych ozdób, które idealnie zdobiłyby świąteczny stół.
Przede wszystkim pisanki, jajka robione szydełka, szydełkiem, korale, biżuterię też szydełkową, korale sznurkowe, korale, bransoletki z koraliczków. Co jeszcze? No i ozdoby świąteczne wykonane koronką frywolitkową.
Każdy przedmiot jest jedyny w swoim rodzaju, unikatowy i oczywiście ręcznie wykonany.
Bardzo dużo, powiem tak, że na przykład taki zajączek to jest godzina pracy. Takie jajeczko to jest trzy godziny. Zakładka na przykład pięć godzin. To jest robione czółenkami, kordonkiem cieniutkim. Dlatego tak długo to trwa wszystko.
Takie dekoracje z pewnością idealnie uzupełniać będą nasz wielkanocny stół.